Hejka, ogólnie to będę wam dzisiaj nagrywała na YouTube'a. Dzisiaj będę wam nagrywała moje wszystkie fidget toysy i rzeczy takie, jak na przykład takie jakby oczy w torebce, takie kuleczki i jakaś folia takiego slajma. Trochę się cykam, bo to jest mój pierwszy filmik, więc nie wiem trochę, czy mam wam to mówić. Ale chciałam mieć od 3 lat chciałam mieć w ogóle YouTube'a i mieć konto na nim i ogólnie takie rzeczy. Ale też będę nagrywała rzeczy, na przykład jakieś różne rzeczy, nie tylko o tym. I no, i ogólnie ja będę nagrywać, bo było tam napisane Piotr Bobrowski, ale to ja ogólnie będę nagrywać i takie rzeczy. Nie wiedziałam, że można w ogóle nagrywać na takim rzecz. No i ogólnie babcia mnie pytała, sorry za ten głos. No. Bo ogólnie to jest mój pierwszy filmik, bo mój tata jest w pracy. I no, takie rzeczy. Więc myślę, że to tyle wam opowiedziałam. W następnym odcinku będę jakieś coś nagrywała o fidget toysach lub o jakiejś na przykład mojej, jak to się mówi, porannej rutynie lub coś takiego. Więc pa!